Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. Dziś zajmiemy się tutaj pomocą naszym znajomym, bo nazbierało się troszkę tych serduszek, którymi oni mi pomogli wszyscy. No a ja się muszę jakoś odpłacić, więc bierzemy się tutaj za pomoc, żeby każdemu aktywnemu dać serduszko. No i warto by było zobaczyć, czy wszyscy mi pomogli w tym, w tym miesiącu już, bo to mamy już praktycznie nowy miesiąc, a jak ktoś nie pomógł, no to trzeba go wymienić. Dobra, no to jedziemy powoli. Ile tych znajomych jest? Koło chyba osiem? Koło dziesięciu? Nie, więcej. Koło dwudziestu chyba jest tych znajomych, czy osiemnastu nawet. Mamy dopiero czwartego, więc troszkę nam to zajmie. Gdzie te zające są? Gdzie te zające są? Dobra. O, mamy dziesięć na dziesięć, więc trzeba by było skrzyneczkę otworzyć. Pomagamy temu. I otwieramy skrzyneczkę. Może coś fajnego się wylosuje. Może coś fajnego. Gdzie jest jeszcze jeden? Cyk. A nie tu, co ja klikam. Ecie zaś się będzie wczytywać pół dnia. O, mamy trzy na trzy, więc już mi przybywa skrzyneczek. Nie, to ja tam muszę pootwierać. O, ładnie. Dobra, znajomi. Następna. Zobaczymy, co tutaj będzie. Coś fajnego. Coś fajnego, czy nic fajnego? Zobaczymy, co nam wypadnie. Myślę, które sobie tutaj otworzyć. I patrzę, no nie ma tutaj za bardzo nic. Może to, to. Jeszcze jeden. O, to jestem. Jestem nawet zadowolony. Niby takiego nic tam nie było. Tak, doszłem do tego, że w tych skrzynkach od znajomych są głównie dekoracje. Są głównie dekoracje. To jest jedyny sposób chyba na zdobywanie właśnie tych dekoracji. Pomoc znajomym. Tak w zwykłych skrzynkach tego tyle nie wylosujecie, co właśnie tam przez te skrzynki znajomych. Więc trzeba pomagać, trzeba mieć znajomym, żeby mieć tych dekoracji na własnych wybiegach dużo więcej.
Dobra, jedziemy. Jeszcze siedmiu i będzie kolejna skrzynka. Zobaczymy, czy się nam uda otworzyć. Ale powinno się udać. Myślę, że siedmiu jeszcze tam mamy. Dobra, następne. O, jak ładnie ułożone. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, jeszcze pięciu. Jeszcze pięciu nam trzeba. Nie lubię tego, tych łapań takich, bo to trzeba tak się naszukać ich po całej zoo. Więc wolę, jak są jakieś takie albo baloniki, albo te kruki, niż takie łapania. No tutaj cyk. O, nawet jak się trafią, o, jak się trafią jeszcze tak. Wszystkie prawie w jednym miejscu. No to to elegancko idzie. Co tutaj mamy? Baloniki, baloniki. Dzieci się zgubiły i chcą baloniki. Dajemy im baloniki. Proszę bardzo, baloniki rozdane. Jeszcze trzy, jeszcze trzech nam brakuje. Do skrzyneczki. Zobaczymy, czy się nam uda zdobyć tą skrzyneczkę. Jeszcze dwóch. Nie, jednego. Jednego brakuje. Jedziemy. Tutaj baloniki. Darmo rozdajemy baloniki. Cyk. Mamy. Otwieramy skrzyneczkę. Będzie fajnego? Eee, no nic fajnego. Kompletnie nic fajnego. Ale możemy jeszcze pomóc znajomym, więc pomagamy. Na pewno dziesięciu tam nie będzie jeszcze. A w sumie myślę też by powinna być końcówka znajomych. A tu dalej, dalej są. Ja tego nigdy nie pamiętam, ile tego tam jest. Można by było sobie przeliczyć to i zapamiętać, no ale o dobra, ale ja tego nigdy nie pamiętam. Akurat się skończyły i mamy to zrobione. Zobaczymy, kiedy nam pomogli. Dobra, ósmego, tutaj nawet chyba dzisiaj, tutaj jest. Tutaj ósmy, dobra, niech jest ósmy. Tutaj jest siódmy. Czwarty, siódmy. O, podziękuję panu. Podziękuję panu. Ósmy. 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 Tutaj mamy dwunasty, siódmy. No to Tutaj jest, tutaj jest. Nie, no to tutaj, wiecie, jak się ktoś chce dodawać, no to tą pomoc przynajmniej oddajcie to serduszko, jak ja wam daję. Jak ktoś taki właśnie tak, że nie chce pomagać, no to dziękuję, no. Ja to nie na pierwszym filmiku mówię, że jeżeli ktoś miesiąc nie pomaga, no to, no to leci. Aktualnie chyba nie mam nowych zaproszeń. Tutaj zerknę, ale chyba nie. Dobra, to dwadzieścia cztery godziny. Ile możemy poczekać? Tak, dwadzieścia cztery godziny. Poczekać i dwa sloty będą wolne. Przejdziemy tu do tych kart. To wymiana. Ja już w sumie tych dekoracji może nie potrzebuję tyle. Tak sobie myślę. Nie, dobra. Ja powymieniam te dekoracje wszystkie. Tego zbierał, bo że to potrzebował, ale teraz... Teraz to mogę powymieniać wszystko. Żeby zdobyć... Żeby zdobyć nowe zwierzątka, nie? Jakieś. Myślę, że to wszystko wymienimy. Albo poczeka... A nie, poczekamy, tak nie będziemy tego wymieniać. O, ale tu możemy to wymienić. To zwierzątko możemy wymienić. Pięć, no dobra, poczekamy. Może może być jakiś bonus albo coś będzie nam potrzebnego, to sobie wtedy to wymienimy. Tego tu mamy. O kurde. Masakrycznie dużo wszystkiego tutaj mamy nazbieranego. Ale wiecie co? Mm. Myślę, że jestem blisko tego. Zobaczcie. Brakuje nam dosłownie dwóch dekoracji. Dosłownie nam brakuje dwóch dekoracji. Czyli mamy jedną dekorację. Cyk. I mamy drugą dekorację. Może jakieś takie większe wybieg, który jest pusty. Tutaj może na przykład mamy. Jest. Elegancko. Udało nam się tego dokonać. Mamy, mamy zrobiony tą właśnie tą misję na chyba dwunasty level, tak? Niech sobie tutaj pogadają.
A my zobaczymy, co nam tutaj słychać. Jest, nie, na jedenasty, na jedenasty level. Trzy drzewka. Ale kasiury. Ile doświadczenia. Elegancko. Elegancko, elegancko. Przyjmujemy. Ile nam brakuje na nas? Milion. Milion nam brakuje na następny poziom. Patrz, ile mamy kasiury. Milion coś. Elegancko, elegancko. dwieście pięćdziesiąt diamentów. I tu mamy te drzewka do postawienia. Drzewka chyba nie są na wybiegi, tylko normalnie do postawienia. Nie musisz, że mi tutaj nigdzie nie zmieszczą. Jest jedno, drugie. To trzecie nie wejdzie? Wejdzie. Trzy drzewka. Elegancko. Jeszcze jakieś, jeszcze jakieś dekoracje mam, patrzcie. Jeszcze jakieś dekoracje są. No to ja to postawiam wszystko. Po co mamy to trzymać niepopostawiane? Trzeba wszystko to postawić gdzieś. Co my tutaj mamy? Lampę. Nie wiem, a to zawsze z przedywą, że wszystko, gdzie to postawić? Mamy gdzieś jakieś miejsce? Nie wiem. Tu obok tych śmietników. Niech se to stoi. E, tu mamy... To mogę... Aha, to mogę na wybieg postawić elegancko. No to nie, to normalnie, tak? To jest roślinka. O ja cię. Wjechałem na te moje kwiaty. Na te moje eleganckie kwiaty. Dobra, wiecie co? Musimy podlać te nasze kwiaty, bo nam tu to wszystko zacina. Nasze eleganckie kwiaty. Podlejemy sobie wszyściutko. I nie będzie nam zacinać, a expa nam też troszkę przybędzie. To sobie schowamy. Ile tam mamy? tysiąc sześćset roślinek podlać. No to myślę, że to machniemy spokojnie. I jeszcze zostanie miejsce. Zaliczone. Ale nic żeśmy nie dostali. Podlewamy tutaj wszyściutkie roślinki elegancko.
Myślę, że jeszcze tu były roślinki, nie? Jeszcze na dole chyba było dużo. O, tutaj jeszcze coś jest. Nie no, jak już podlewamy, to już trzeba wszystko podlać. Nie będziemy tutaj nic zostawiać. Tak? I jeszcze tutaj były chyba z tej strony. O. Patrzcie, jak to idzie, jak się ek psuje. Ile było? Milion chyba siedemset nam brakowało, nie? Tak mi się wydaje. Zobaczymy, ile będzie po tym podlaniu tego. No nie, no tam drobne było, drobne było. Drobnych było. Myślę, że jeszcze można by było śmieci wyzbierać. Bo też tutaj dużo śmieci porozrzucanych. O, tu akurat tak jakoś czyściej. Zobaczcie, nie ma żadnego śmiecia. Może temu, że oni tu mają w tym miejscu kosze. I oni to do koszy wrzucają. Ale nie mają wszędzie koszy. Tutaj nie mają koszy, ale też nie śmiecą. No co za... To normalnie elegancko. O! Przypomniało mi się, nie pozbieraliśmy kasy. Tu mamy pewnie jeszcze kasę jakąś do zebrania. Więc podlejemy sobie to i idziemy zebrać kasę, bo mamy gdzieś do podlania kasę. Znaczy do pozbierania kasy, nie do podlania. Zbieramy kaskę z całego. O i ile śmieci, a nie było śmieci tutaj. Przechodziłem tędy, nie było śmieci. A nie, dobra, górą przechodził grzech. Tu może temu, że oni tu chodzą właśnie do tych sklepów i tak śmiecą, nie mają tutaj kosza na śmieci i tak tutaj śmiecą. Nie wiem czemu, ale tutaj tak dużo naśmiecili. Dobra. Myślę, że tutaj można jeszcze kilku zwierzątkom pomóc. I mamy, a zobaczymy. Eee, o kurczę, dziewięćdziesiąty pierwszy poziom. To dziesięć poziomów trzeba wtrzaskać. Nie no, to, to, to nie będzie takie łatwe, żeby te dziesięć poziomów nabić. dziewięćdziesiąty pierwszy aż. O. No to myślę, że szyb-, szybko się nie doczekacie, jak będziemy robić ten dwunasty, dwunasty poziom, poziom zoo. Szybko się na to nie doczekacie. Bo wiecie, że wbicie tyle poziomów to może zająć mm, parę miesięcy, niż, niż się nam uda to zrobić.
Ale myślę, że w końcu do tego dojdziemy. Dobra, to ja tu pomagam ostatniemu zwierzątku, żeby miało fajnie porobione. No i e, piszcie, który level wy macie zoo z swoich zoo, który level tutaj się wam udało uzbierać. No i e, komentarze mile widziane, e, subskrypcje, bo większość z oglądających nie subskrybuje, więc e, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!